Marek Leśkiewicz, Polski Polityk, Okręg 20, Warszawa, Otwoccanin. Idziemy w marszu wolności. Wolni ludzie, wolni ludzie, wolni ludzie, wolni ludzie, wolni ludzie, wolni ludzie, wolni ludzie. Nie, nie idziemy przez trawnik, halo! Idziemy bokiem. Szanujmy to wszystko, pracę innych. Szanujmy pracę innych. Halo, bokiem! Szanujmy pracę innych. No.
Mandat wlepią za
No.
Rząd zaraża! Rząd zaraża! Rząd zaraża! Rząd zaraża! Rząd zaraża!
Idzie. Tak, idziemy wszyscy.
Rząd pod sąd!
Rząd pod sąd! Rząd pod sąd! Rząd pod sąd! Rząd pod sąd! Rząd pod sąd! Rząd pod sąd! Rząd pod sąd! Rząd pod sąd! Rząd pod sąd! Rząd pod sąd! Proszę Państwa, rozpoczął się Marsz Wolności w Parku Skaryszewskim. Tyle policji, ile w tej chwili jest ukrytej. Proszę Państwa, to ten park tego nie widział i nie zobaczy już nigdy. Natomiast <clears throat> dzisiaj, tak jak powiedziałem, po raz enty mamy święto prawdy, święto wolności.
Rządzie, zdradziliście nas!
No.
Wszyscy won!
Wszyscy won! Wszyscy won! Wszyscy won! Wszyscy won! Wszyscy won! Wszyscy won! Wszyscy won! Won! Wszyscy won! Wszyscy won!
Wszyscy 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 won!
won! won!
Wszyscy won!
Wolności, normalności, my wolności i normalności. Tak. Widzicie, jednak jest nas sporo, sporo odważnych Polaków przyszło bronić wolności. To jest właśnie nasza siła i moc, że jesteśmy odważni, przedsiębiorczy i nie damy się zniewolić. Solidarność w latach 80. pokonała strach, pokonała emocje. My dzisiaj, Polacy współczesnego pokolenia, również pokonujemy strach, emocje Chcemy strajkować w pokoju, tak jak nam pozwala na to konstytucja i prawo. Policji tutaj jest od groma pochowanej, proszę Państwa. Tyle park Skaryszewski, tak jak powiedziałem, nie widział tej policji w tym miejscu i nie zobaczy już więcej. Natomiast trzeba i należy podkreślać, że zostaliśmy oszukani przez wszystkich polityków, że ich rozgrywki, ich opcje, zabawy, teatrzyki przed telewizją, w Sejmie, to jest to wszystko po prostu zabawa. O, to niech będzie kwintesencją tego, jak jesteśmy traktowani przez media, propagandę, która ma nas skłócić, podzielić, a my jesteśmy mądrymi Polakami, nie damy się podzielić. Do zobaczenia w następnym odcinku.